Proszę.
Dobry.
Czołem, Grześ.
Witam, szefie.
Co cię przygania?
Przyszedłem pogadać z szefem. Mu powiedziałem, że mam małą sprawę do niego, no to od razu mu mina zrzędła, chyba czuł w kościach, o co chodzi. Tyle lat się tutaj pracuje i nic się nie zmienia przez tyle lat.
No Grześ, może lepiej, że się nie zmienia.
Czego?
No bo czasy są jakie są, prawda? Sam widzisz, co jest grane. Chłopaków powysyłałem na razie na urlopy. Pracy za dużo nie ma, także chcemy utrzymać starą gwardię. Grześ, ja wiem, że jesteś dobry, ale na chwilę obecną nie dam rady ci dać podwyżki.
Stwierdził, że no nie ma szans aktualnie na podwyżkę w danym momencie. No i generalnie strasznie mnie tym zawiódł, nie? No bo... No tak jak dla mnie to patrzę, że nie brakuje pracy, samochodów jest na masę.
No jest, przynajmniej tutaj.
Trochę tego przychodzi, także mi pracy nie brakuje.
Tak jest. Czy co proponujesz?
Chciałbym, żeby mi szef płacił od sztuki, tak jak rozbieram. Tak ze 3 dyszki od samochodu.